Jesteście teraz na targach P G A, w tym roku razem z M S I-em pokazujecie między innymi e, Dying Light, to taki wabik wasz. Co jeszcze dzisiaj możemy u was zobaczyć?
No, oprócz e, M S I ja muszę wspomnieć o Techlandzie, e, który właśnie, dzięki któremu właśnie mamy tutaj e, Dying Light, jeden z pierwszych pokazów w Polsce, gdzie gracze mogą sobie zagrać w tę grę. E, jak wspomniałem, jest jeszcze M S I, dzięki któremu mamy gamingowe netbooki. E, kolejną rzeczą jest War Thunder, e, czyli gra M M O, darmowa gra M M O trzymana w klimacie drugiej wojny światowej. E, można wypróbować się w roli e, pilot, e, pilota e, bombowca, myśliwców. E, no i oczywiście jesteśmy my jako SteelSeries, czyli producent profesjonalnego sprzętu dla graczy ze swoim sprzętem. E, pokazujemy nasze podkładki, nasze myszki, klawiatury, cały nasz osprzęt. E, a taką najfajniejszą rzeczą, a właściwie dwoma najfajniejszymi rzeczami są, e, jest pokaz e, naszych dwóch najnowszych produktów, właściwie trzech. E, jest to nasza nowa mysz, jeszcze nie ujawniona, dopiero tutaj ją ujawniamy, jest to mysz e, SteelSeries Rival. E, bardzo fajna cena, bardzo fajne specyfikacje, już niedługo w mediach na pewno e, będą mogli e, czytelnicy e, i przeczytać i, i pewnie obejrzeć ją. E, jeżeli nie ma, nie, nie będzie ich tutaj na P G A, bo tutaj można ją wypróbować osobiście. E, będzie te, mamy też e, Syberia Elite, czyli nasze najnowsze słuchawki, najnowszy model naszego flagowego produktu, czyli Syberii. E, no taki high-end, jeśli chodzi o dźwięk dla graczy, właściwie wszystkie najnowsze rozwiązania e, wpakowane do jednego urządzenia. E, bardzo fajne, e, gadżeciarskie, a dla takich e, ludzi, którzy przede wszystkim cenią sobie gaming i jakość dźwięku, mamy też drugie na, nasze najnowsze słuchawki z rodziny H, to jest dzie-, e, model dziewięć H. E, wyglądają bardziej e, estetycznie niż e, model Syberia Elite, ale e, mają tę samą jakość dźwięku, e, te same, te, ta sama jakość wykonania, te same materiały zostały wykorzystane, więc również jest to taki e, high quality, jeśli chodzi o, o dźwięk dla graczy. Te wszystkie nasze produkty najnowsze, o których wspominałem, w listopadzie, jeżeli ktoś e, będzie zainteresowany, to już na pewno znajdzie. No muszę powiedzieć, że rzeczywiście początek, e, ten, który jest teraz, tak, czyli mamy sobotę, jest, jest tam około jedenastej. E, wydaje mi się, że jest więcej osób, jest większy Większe zainteresowanie, większy napływ. No a dopiero dzień się zaczął, zobaczymy, co będzie później, zobaczymy, co będzie w niedzielę. E, no myślę, że P G A to taka marka, która jednak przyciąga i bardzo fajnie, że jest taka impreza w Polsce.
Mnóstwo ludzi testują nasz sprzęt, grają w najnowsze gry typu Dying Light, e, War Thunder, e, tu są, też są rozgrywki. Razem ze SteelSeries tworzymy e, to stoisko i partneruje nam Techland. E, no jak widać, cieszy się powodzeniem.
Porównasz y, P G A poprzednie, y, po- z tego z zeszłego roku do tego, dzi- który trwa w dwa tysiące trzynastym?
E, o wiele więcej ludzi, to, to na pewno. E, wiele więcej e, też graczy, którzy pytają o sprzęt, o specyfikacje. E, widać, że interesują się gamingiem i interesują się też e, najnowszymi naszymi notebookami serii gaming, co mnie cieszy. Najważniejszy model to jest G T siedemdziesiąt e, i G S siedemdziesiąt. To, to są... G T siedemdziesiąt już jest bardziej znany e, i na nim jest właśnie Dying Light, a na G S siedemdziesiąt to jest taki smukły notebook gamingowy, bardzo lekki e, i jest e, puszczany War Thunder. Jak widać, wszystko działa płynnie, więc bardzo dobre karty graficzne są w tych notebookach i też e, specjalne rozwiązania dla graczy, czyli e, klawiatura SteelSeries, e, Killer LAN, żeby nie było lagów, e, do tego Audio Boost i Cinema, e, Sound Blaster Creative'a. No, prezentujemy też komponenty. E, jak w tym, w zeszłym roku była wprowadzona seria gaming. E, jak widać teraz wszystko robimy też pod graczy, dedykowane produkty dla graczy. I w tym roku wprowadziliśmy po raz pierwszy e, All-in-One'a A G dwa, A G dwadzieścia siedem dwanaście z mocną kartą graficzną, czyli można sobie pograć w najnowsze gry, e, można sobie zresztą przetestować, a do tego jest to matryca dotykowa, więc dodatkowe ułatwienie dla, e, dla dzieci, które, które wiadomo lubią grać w takie gry dotykowe.
Dobrze, no to dziękuję. Mówił dla nas Łukasz Chmielewski z M S I.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, do zobaczenia.